Cześć, nazywam się Kamil Brzeziński i chciałbym Was dzisiejszym filmem przekonać do kupienia przenośnej konsoli. Dlaczego? Dlatego, że granie jest fajne, a dzięki przenośnej konsoli możecie grać właściwie wszędzie. Mimo że mam trzy konsole przenośne, bo mam PlayStation Vita, mam też właściwie wszelkie konsole stacjonarne Sony, począwszy od PlayStation 3, to mimo wszystko zdecydowanie częściej i chętniej gram na 3DS-ie. To jest nowy 3DS, który jakiś czas temu recenzowałem u mnie na blogu. Zerknijcie sobie na film, jest tutaj podlinkowany. Czemu zdecydowałem się nagrać dzisiejszy odcinek? W sumie trochę dlatego, że zainspirował mnie Paweł Opydo. Zobaczcie koniecznie jego film na temat Game Boya i dlaczego powinniście zainwestować w Game Boya. Ja uważam, że nie powinniście tego robić. Mimo że Game Boy rzeczywiście jest tani, Game Boy Color na Allegro dostępny jest już za około 50 zł. Mimo wszystko uważam, że to są wyrzucone pieniądze w błoto. Po pierwsze, będziecie mieć duży problem ze znalezieniem fajnych gier. Gier jest oczywiście cała masa, tylko są trudno dostępne. Gdzieś na giełdach komputerowych, gdzieś tam na Allegro. Naprawdę trzeba się natrudzić, poszukać, co nie jest fajne, no chyba że jesteś zbieraczem i lubisz trochę złomu w domu starego i do tego pełno kartridży z grami, które na dodatek, jak pokazał Paweł, ciężko się wyjmuje. Ja korzystam z Nintendo 3DS dlatego, że tutaj, poza oczywiście wszystkimi nowymi grami, kilka tytułów Wam zaraz pokażę, mamy do dyspozycji także wirtualną konsolę tak zwaną, czyli możemy grać w stare gry z Game Boya, Game Boy Color, Game Boy Advance, z NES-a, właściwie z dużej gamy konsol Nintendo. Te gry są dostępne za grosze, za kilkanaście złotych, czasami za kilka złotych w sklepie z grami online właśnie na konsoli Nintendo 3DS. I chcę Was przekonać, że granie na nowoczesnej konsoli przenośnej daje naprawdę dużo więcej frajdy niż bawienie się w pikselozę na małym czarno-białym ekranie Game Boya, czy małym kolorowym, ale nie podświetlanym ekranie Game Boy Color, czy też granie na słabej jakości Game Boy Advance SP, który Paweł Wam rekomendował. Ja uważam, że to są wyrzucone pieniądze i chcę Wam powiedzieć o kilku fajnych tytułach, w które ja gram na Nintendo 3DS. Ach, pomogłem sobie. Mam tutaj całą swoją bibliotekę gier 3DS i zacznę może od początku, niekoniecznie alfabetycznie, chronologicznie, tak jak po prostu na półce gra stała. Pilot Wing Resort to jest bardzo fajna, ciężko powiedzieć, żeby to był symulator, to jest raczej gra zręcznościowa, gdzie latamy różnymi statkami powietrznymi, pokonując różne fajne zadania ze świetną tak naprawdę scenerią. Także bardzo dobra, bardzo polecana przeze mnie gra.
Kolejna to jest właściwie cała seria, czyli Zelda. Zelda to jest hit Nintendo, oczywiście poza Mario, tak? To jest akurat Majora Mask, czyli najnowsza część, która jest dodawana do niektórych zestawów z nową Nintendo 3DS. Bardzo fajna przygoda, w której jesteśmy zamknięci w pętli czasowej, trzydniowej i musimy rozwiązać masę ciekawych zagadek. Gra strasznie wciąga, ale wymaga dużego poświęcenia. To jest gra na kilkadziesiąt godzin grania. Nie jest to gra, którą przejdziecie jadąc autobusem z domu do szkoły czy z domu do pracy. To jest naprawdę wielka, wciągająca historia. Trochę starsza Zelda, Link Between Worlds. Bardzo fajna, trochę utrzymana w takim izometrycznym wyglądzie, gdzie widzimy bohatera z góry pod lekkim kątem. Jest to oczywiście 3D, ale to 3D jest bardzo uproszczone, co daje dodatkowych atrakcji i charakteru tej grze. Ogromna przygoda, strasznie wciągająca. Również polecam. W końcu to Zelda. No i jedna z najstarszych Zeld, czyli Ocarina of Time. Bardzo fajna przygoda, świetna i właściwie od tego powinniście zacząć swoją przygodę z Zeldą na konsoli Nintendo 3DS. Ja również od niej zaczynałem i bardzo fajnie wprowadza w klimat w ogóle całej historii, w całą otoczkę tego, czym Zelda faktycznie jest. Świetny hit, bijatyka. To się nazywa Super Smash Bros. Jest to jedna z najlepszych bijatyk, jakie w ogóle widziałem. Masa bohaterów, świetne plansze, super ciosy, strasznie wciąga. I to jest gra, w którą pogracie 10 minut, 15, jak również wciągnie Was na długie, naprawdę długie godziny. Dla mnie ogromny hit Nintendo. Coś, co uwielbiam, czyli wyścigi Mario Kart 7. To jest tytuł, którego nie możecie nie mieć, jeżeli macie konsolę Nintendo. Wyszło właściwie na wszystko, na Wii, Wii U, na 3DS-a, była też na Nintendo 64. Świetne, Mario Kart, świetna seria, super wyścigi, wszystko takie kreskówkowe, przerysowane, zręcznościowe, ale wymagające naprawdę dużego skupienia. No, co tu mamy kolejno? O, mam teraz grę z DS-a, którą mam, czyli ze starej konsoli, nie trójwymiarowej. Grand Theft Auto Chinatown Wars. Jest to tytuł, który jest dostępny również na telefony, smartfony i tak dalej. Czemu go mam? Ponieważ lubię serię Grand Theft Auto, a Chinatown Wars ma bardzo fajny klimat chińskiej mafii, strasznie wciąga. Grafika oczywiście jest bardzo retro, bo mówimy tutaj o konsoli Nintendo DS i na waszym 3DS-ie ta gra również będzie działać, jeżeli zdecydujecie się na kupno.
Co tu mamy dalej? No, Super Mario Bros., tak? Bez tego nie byłoby Nintendo. Super Mario Bros. Wyszło naprawdę w wielu różnych odmianach. Ja mam akurat New Super Mario Bros. 2, który mnie oczywiście strasznie wciągnęło, w który gram i którą bardzo lubię, tak? Zbieramy monety, zabijamy grzybki, inne różne przeciwności losu, które pojawiają nam się na drodze. Naprawdę bardzo fajna gra, bardzo Wam ją polecam. Jeżeli lubicie się bać, to na 3DS-a wyszło również Resident Evil. To jest akurat Resident Evil The Mercenaries 3D. Bardzo fajna gra, klimatyczna oczywiście. Najlepiej grać po ciemku i to na słuchawkach jeszcze na uszach. Jak cała seria Resident Evil wciąga, potrafi przestraszyć i jest bardzo ciekawa. W sensie ja naprawdę bardzo tą grę lubię, chociaż dawno do niej nie zaglądałem. Kolejna bardzo dobra bijatyka, która świetnie pokazuje efekty 3D na Nintendo 3DS, to jest Super Street Fighter 4. Świetna gra, bardzo dynamiczna. Oczywiście, jeżeli jesteście fanem Street Fighter, nie muszę Wam rekomendować, bo to jest tytuł, który musicie mieć. To jest bijatyka ewidentnie dla osób troszeczkę starszych, mimo że to jest 12 PEGI, to jest jednak, to nie jest gra dla małych dzieci, tak? Bardzo fajna, naprawdę spędzić można przy niej długie godziny. I mam dwie gry, które mam u siebie na półce, jednak to nie są super fajne tytuły. Sport Island 3D, gra sportowa, włączyłem może z 3 razy. Nudna, kiepskie sterowanie, raczej Wam nie polecam, także trzymajcie się od tego tytułu z daleka, chyba że bardzo lubicie gry sportowe i chcecie się przemęczyć. I ostatnia gra, na której też się trochę zawiodłem, Driver Renegade 3D. Ja ją kupiłem za jakieś 30 zł na Amazonie brytyjskim i w ogóle tam często możecie trafić na bardzo tanie gry. Często kupowałem tam gry, kiedy jeszcze z Amazonu była darmowa wysyłka do Polski. Bez dodatkowych kosztów wysyłki mogliście sobie po prostu te gry kupić za grosze. Gry na Nintendo 3DS ogólnie nie są tanie. Ja często poluję w sklepie Nintendo na jakieś tańsze gry. Tylko to są zwykle indie games, takie proste zręcznościówki, które gdzieś tam wciągają, ale jednak graficznie nie powalają, tak? Bo nie o to w nich chodzi. One mają mieć ciekawą fabułę, fajny pomysł, proste sterowanie. Gra ma być po prostu fajna, tak? I Nintendo 3DS to jest taka konsola, na której znajdziecie naprawdę ciekawe tytuły. Tytuły, które wciągają, tytuły, które Was bawią, tytuły, w które pogracie w parę minut i możecie konsolę schować, zająć się innymi rzeczami. Na tej konsoli tego nie zrobicie. Tutaj raz, że gry ładują się bardzo długo, to dwa, w większości to są tytuły, które jednak bardziej angażują i wymagają tego, żebyście trochę więcej czasu na tej konsoli spędzili. Także Ja Wam odradzam kupowanie starej konsoli Game Boy Color, czy też Game Boy Advance SP, zwykłego Advance'a, czy też Micro, która jest bardzo fajną konsolą i miałem ją kiedyś. Zdecydowanie warto poszukać albo starego Nintendo 3DS-a, no albo jeżeli macie odpowiedni budżet, zaopatrzyć się w New Nintendo 3DS, który jest dużo ciekawszą, dużo bogatszą wersją starej konsoli Nintendo 3DS. Mam nadzieję, że udało mi się Was przekonać do tego, że nie ma co inwestować w stary złom. Jeżeli chcecie fajnie grać na przenośnej konsoli i nie chcecie tego robić na swoim telefonie, to warto zainwestować w Nintendo 3DS-a. Jeżeli podobał Wam się film, a jeżeli jesteście ciekawi kolejnych filmów, to zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Zawsze miło mi Was tutaj gościć. No i dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się film podobał. Zostawcie jakiś komentarz, ślad po sobie. No i zachęcam Was też do wrzucenia filmu gdzieś tam u siebie na YouTube'a, na Twittera, na Google Plusa, na Ello, gdziekolwiek tam jesteście. Cześć!